Hej, zagramy sobie dzisiaj w grę pod tytułem Skill Special Force dwa. Jak widzicie, jestem dosyć wyposażony. Zacznijmy grę. Od razu mówię, nie jestem e, mega e, prosem w, w takich typu grach. Ale no cóż. Ło, ale mam czasami ściny. O Boże. Dobra. Chwilę, ja tylko zejdę do opcji. Może wyciszę bardziej. No nie tak bardzo. Jeszcze trochę. Żebym chociaż słyszał ich kroki, nie? No to kroki to też najważniejsze. No mam tylko smoka. Fuck. Yy, z tej broni właśnie, jeśli gracie w Special Force, to jest chyba Chowa typu osiemdziesiąt dziewięć albo inaczej się to nazywa. Zawsze strzelajcie nią. No, ona jest świetna do headshotów, po prostu koksiarska broń. Jeśli chodzi o headshoty. I on inne takie ceregiele. <clears throat> To chyba sobie wezmę na razie kałacha. Ups. Fail. <laughs> Dobra. Zaraz się zrespimy. Tutaj jeszcze F jeden, F dwa, F trzy możecie sobie zmieniać, um, jak to się mówi, wyposażenie, loadout. Dobra, chwilę, przebiegnijmy się tutaj. A, przez tego flesza nic nie widziałem. Cóż, no... <clears throat> Raz na wozie, raz pod wozem, czy coś w tym guście, nie wiem. Eee, nóż taktyczny też jest dobry. On kosztuje trzynaście tysięcy, ale się opłaca. Okej. <laughs> Udało mi się. Punkty farciarza dostałem. No, nice, nice. Nie powiem, że do dupy. Myślałem, że... O! Myślałem, że będzie mi lagowało, ale jakoś y, działa. Więc jest okej. Nie będę chyba puszczał przy tym żadnej muzyczki. Kurde, tam typek idzie. Ja.
Yy, ja nie mam żadnego <laughs> aima albo nie wiem, po prostu ja mam takiego czasami skilla, nawet sama gra się tak nazywa, że po prostu... <laughs> No, już się przyzwyczaiłem do tego, że w ogóle w C S G O i w, w Special Force dwa się heady strzela najlepiej, żeby wyeliminować najszybciej przeciwnika, więc ten mecz będzie bardzo eminent. <laughs> Nie umiem tego powiedzieć. Eminent, eminentnujący. Okej. Okay. Spoko. Nie mam ograniczeń. I właśnie. E, nie mam ograniczeń już czasowych, więc mogę sobie nagrywać tam bardzo długo. Bo go- gdy się to sformatuje, to taki filmik piętnastominutowy waży około dwieście megabajtów, więc... No. Więc to tam nie mam zbytnio ograniczeń. O! What the fuck? Fuck flash. No, tutaj głównie to. O, tutaj już koleś pada. Rzucę tam flasha. No, super flash, normalnie. Skill z C S A. Wow! <laughs> Jak się skampili! Dobra. Eee, o, S M S do mnie przyszedł, kurde. Czekaj. Dobra. <laughs> S M S do mnie przyszedł. <clears throat> No cóż, życie, życie jest nowelą. A koszmary mortadel. Okej. Tutaj da się wejść, ja już tutaj nie jednokrotnie wchodziłem. Matko Boska. Dobra, mniejsza o to. No teraz wystarczy najlepiej się skryć. O, fuck. Ścięło mi trochę, dlatego. Sami czasami to widzicie. Na początku mi tak ścięło. Ale to po prostu niektórzy potro-, mm, są DDoSowe, DDoSują serwer. Bo tak to net mam dobry. Nie powiem, że nie. O, fuck. Rzucę tam flasha. Zawodowy flash, nie? Oflashuję, off... <laughs> Przepraszam, ofle-, ofleszowałem swojego, znaczy swojego drużynowego. Ja mu zrobię przejście, żeby się schował. Ło, kurde, ło. Ło, shit! O! E, sorry za chwilowe cięcie. I wygraliśmy mecz.
Dobra, ja zrobię cięcie i widzimy się w kolejnym meczu. Cześć. Okej. Witajcie w... Um, o kurde, tam już typek. Wow, ścina. Ścina, a, shit, shit. Dobra, nie będę się zbytnio wychylał, bo znając moje szczęście, to padnę. Albo nie. What the fuck? <laughs> Mam nadzieję, że tego nie słyszeliście po prostu. Um, w pokoju moi rodzice oglądają, więc... Dobra. Nikogo tu nie ma, tutaj jakaś broń, a to moja, tylko że bez y, scope'a. Okej. Fuck. Nie, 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 nie. Ja się tak łatwo nie dam. O, dałem się łatwo. <sighs> Wielka satysfakcja jest tutaj, jak się zabije kogoś nożem, bo tutaj naprawdę hard pro expert, kurde, trudno zabić wszystkich nożem. Według mnie ten nóż za trzynaście tysięcy powinien... O, nope! <laughs> Przegrałem to życie te... O. Dobra. O nie, znowu. Coś kiepsko dzisiaj. Znaczy, no w sumie to nie, bo ciągle headshoty strzelam, tak ogółem, ale... Ale tak to kiepsko. Mm. O. Oh yeah. On był, on był wykończony. Ja tego nie liczę jako killa, bo taki kill, kurde, wykończonego to tam taki kill, że, że w dupę. Tyle. Y Gdzie co? Ja mam taką taktykę. Ło, dupa, ale taktyka normalnie. W ogóle co ja robię? Co? Wow! A to był ładny headshot. Nie wiem jak y, dla was, ale na mnie to zrobiło. A, kurde. Może to nie ma tak dobrej precyzji, ale zawsze headshota się strzeli. To, no, co, co tu dłużej mówić, prawda? O. No, tam już pan, pan sniper. Pan sniper. Gotowy do akcji. Patrzcie, tutaj pan sniper. A ja jestem sniper, tylko że z karabinem. Nie wiem, strzelec wyborowy. Karabin masz... Co? Wow! What the fuck? Przez ścianę? Skill. Ała. Rozwala mnie to ten um, Radgol po śmierci. Boże. Co ja klikam? Um, Radgol po śmierci. Skręca sobie kark, ja normalnie jak szmata.
Jak szmata tu, powiedz uhu, jak szmata. O, fuck. No, suńcie poślady! Ja tu szczelam. Boże, ale będzie hejtu pod tym filmikiem, że zachowuje się jak... O kurde, debil. Ale no... Co tu innego mówić, no. To prawda. Chociaż w sumie... Chociaż w sumie... Gówno. Czemu on, on używa mojej... <gasps> Jaki... <clears throat> Nieładnie tak to używać mojej broni, co? Hmm? Hmm? Bierzemy nóż, nożu. A, dobra, już. <gasps> Fuck. O, znowu headshot, czy nie? Nie, nie było headshota. O, czekaj, bo tutaj... A, dobra, oni tam pilnują. Przydał mi się tutaj też pistolet, ale... Ze względów... Ze względów takich owych, że mam też snajperkę, to tam wziąłem pistolet, bo jednak pistolet mi się przyda do bardziej takich sytuacji... Tych, bardziej takich sytuacji, wiecie. Snajper kontra jakiś z machine gunem i wtedy, nie? No. Jakby mnie nie zabili, to by był nawet satysfakcja, ale tak to, wiesz. W ogóle mi rozwala mnie to, że jak kogoś koleś zabije i ty się wtedy odrodzisz, to tak jakbyś ty kogoś zabił, ale tego, to jest, nie jest wliczane w statysty, ale tylko jest tak pokazane, nie? Wow, speed zama miałem, o kurde. O nie, przegraliśmy. Dobra ludzie, to by było na tyle w tym przepięknym odcinku, który był tak gówniany, że... Że... Dobra, to ja się z wami żegnam.